Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym programie Rozmowa z. Dzisiaj troszeczkę w niecodziennej scenerii, ponieważ nie w naszym studiu, a jesteśmy, gościmy u pani Mirosławy Wilk w Wielgiem Swojskie Jadło, tak Pani Mirosławo? Dzień dobry, witamy serdecznie.
No, witam, witam serdecznie.
Dzisiaj troszeczkę inaczej, nie będziemy tylko rozmawiać, ale będziemy, co pokazują nasze stroje, będziemy także przygotowywać potrawy. Mam nadzieję, że mi się to uda, ponieważ powiem szczerze, Pani Mirko, jestem kompletna noga, jeżeli chodzi o gotowanie.
Nie będzie tak źle, nie będzie tak źle. <laughs>
Niedawno, pochwalę się, że niedawno zrobiłem jajecznicę. Pierwszy raz w życiu potrafię odgrzać zupę, którą ugotuje tata albo mama.
O, no to już jest duży krok. <laughs>
No i wodę na herbatę też zrobię, więc mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogę.
No także, no to już troszkę jest, tak, dobrze.
Dobra, Pani Mirko, co my dzisiaj zrobimy?
No my dzisiaj zrobimy takie tradycyjne, starodawne potrawy wigilijne, bo jest czas świąteczny. Także przygotujemy, tu już mamy troszkę przygotowane zupę rosło w pitkę.
No wiadomo, oczywiście.
Jest to zupa z mlecza śledzia, ze śledziowego mlecza, tak zwanych mleczaków. No to jest tutaj śmietanka. Te śledzie są wcześniej wymoczone. Jest zagotowana woda z octem, z cebulką, z przyprawami, ziele angielskie, listek i troszkę też cukru. No i później ucieramy ten mlecz w makutrze, to nawet w tej makutrze jest.
Mhm.
Ucieramy w makutrze, troszeczkę dodajemy cukru, żeby się ładnie rozprowadził. No i to wszystko kładziemy do jednego. I do tego podajemy ziemniaczki gotowane, nie?
Oczywiście. Powiedziała Pani, że jest to zupa z mlecza śledziowego, czyli wiem, że powiedziała Pani wcześniej przed naszą rozmową, że teraz robi się to zupełnie inaczej.
No. No.
Czyli to jest taki starodawny sposób, a teraz...
To jest taki starodawny, bo teraz to przeważnie każdy robi z matiasów, żeby wygodnie, ładne, białe płaty śledziowe i nie ma roboty, nie?
Mhm.
A tutaj to jest prawdziwy śledź, on ma ości w środku, no nie, nie trzeba wyfiletować, to robi się dzwonki, tak jak za dawnych czasów.
Rozumiem, że tu trzeba go wyfiletować oczywiście. Mhm. Aha.
Moja babcia, wszyscy tak robili, dzwoneczki. O, cały tu jest od ogonka, o, to dzwoneczki.
Mhm.
Nie, nie filetujemy go, nie, nie, tak musi być prosto.
Jasne. Rozumiem. Co musimy do tego jeszcze dorobić?
<laughs> Jeszcze dokroimy troszkę cebulki, bo może mało.
Mam nadzieję, że się nie popłaczemy, ale spróbujemy.
<laughs> Ale trzeba spróbować, proszę, proszę bardzo. Starodawny nóż nawet jest.
Dobrze.
Ja też troszkę pokroję, żeby... Ale będzie nam jeszcze potrzebna cebulka do następnych potraw, także przekroimy.
To super, przyda się. Mam nadzieję, że nie będziemy płakać. Ma pani...
<laughs>
Ojej, ja tego już tak szybko nie będę robił jak pani.
Ja w kosteczkę, ty w piórka.
A ma pani jakiś sposób na to, żeby nie płakać
<laughs> Nie płakać, trzeba...
podczas krojenia cebuli?
No nie jest to takie uciążliwe, to troszkę jak się popłacze, nic się nie...
No, myślę, że zaraz będę ryczał, ale dobra.
<laughs> Ale można było płukać w zimnej wodzie, podobno to się nie płacze, ale ja nigdy nie tego, bo...
Aha. Mhm. A Pani Mirko, a takie pytanie, tak jak powiedziałem, ja jestem kompletna noga, jeżeli chodzi. Widzi Pani, Pani już przekroiła trzy cebule, ja dopiero pół. I jeżeli, czy ktoś taki, jak ja na przykład, jest w stanie się nauczyć gotować, czy to jednak trzeba mieć troszeczkę...
No jasne, musi mieć tylko troszkę chęci, takiego zaangażowania na pewno. Zrobi to wolniej, raz lepiej, raz gorzej, ale na pewno zrobi. Będzie mu miał satysfakcję, będzie mu to smakowało na pewno i...
Proszę bardzo, zobaczcie Państwo, jak wygląda moja cebula, cebula Pani Mirki.
No. <laughs> Dołóż troszkę tutaj, żeby był twój udział.
Dobra.
<laughs> A ja swoją już wezmę na patelnię, będziemy przesmażać.
Mhm. Ale właśnie wracając do tego, czy nie jest tak, że to trzeba mieć troszeczkę, nie wiem, się z tym urodzić? Jak to jest?
<laughs> To może trochę tak, ale myślę, że każdy jak chce, to zrobi.
Mhm. A u Pani jak było? Od dziecka Pani gotowała, czy?
Ja to praktycznie lubiłam od dziecka gotować, także
Mhm. Jakiś wzór do naśladowania był? Mama, babcia albo ktoś?
no mama, babcia, nie? No tak jak w każdym domu, nie?
Aha.
Ale ja później poszłam uczyłam się za kucharza, no i jest, mam zawód, nawet mam mistrza kucharza, muszę się pochwalić, jak jest tutaj okazja.
A, czyli jest. O, to. Znaczy, no nie wątpię.
<laughs> Ale no.
Ja na początku też nie przedstawiałem Pani jakoś tak dokładnie, bo myślę, że każdy Panią zna. Uważam, że jest Pani naszym, że tak powiem, takim dobrem narodowym na terenie powiatu lipnowskiego.
O, no może nie aż tak, ale trochę jest.
Jest prawie dobrze.
No jest super.
Pani Mirko, a jak to się zaczęło, że zaczęła Pani gotować w ogóle tak, że tak powiem, zawodowo? Bo to jest Pani pasja,
A zawodowo, nie, no to teraz to już jest moja praca, jest pasja oczywiście, ale i praca zawodowa, nie?
ale praca, no nie ma co ukrywać, tak?
Bo ja z tego się utrzymuję i no jak wiecie, sprzedaję to wszystko, nawet no troszkę wrzucimy, a troszkę tutaj usmażymy na patelni do następnej potrawy, nie?
Mhm. Tu rzucamy? Dobra. Mhm. No i jak to się zaczęło? Wracamy do tematu.
Wleję tutaj oliwy już, żeby się, o, nie?
A.
Żeby tutaj już się grzało, bo to mamy taką kuchnię starodawną, jak tutaj wszystko widać. Tutaj jeszcze napaliłam specjalnie, żeby ładnie było atmosfera i tutaj jest piec do chleba. Tu można chleb upiec.
Mhm.
Jak to drzewo się wypali, wygarnąć, bo chlebek już tutaj nam rośnie.
No właśnie.
No, ale to jeszcze trochę poczekamy, nie? Chlebek, no.
Okej.
No, także...
Dobrze, co dalej robimy? Kroimy jeszcze cebulę?
No, nie, już, no jeszcze możesz z jedną pokroić.
Jeszcze potrzebujemy? Dobra, już troszeczkę płaczę, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Ale...
No i jak to było, Pani Mirko, z tym jeszcze raz, z tym, że zaczęła Pani tą, że tak powiem, tą pasję przeradzać w swoją pracę?
W swoją pracę, no to tak się stało, że ja miałam sklep spożywczy dawno, tam prawie ze 20 lat w domu.
Mhm.
No i później tutaj powstał koło nas Lewiatan, także ja
Mhm.
Zamknęłam ten sklep, no i na dobre mi to wyszło. Bardzo się z tego cieszę, <laughs> że to tak wyszło, bo zaczęłam robić właśnie to, co lubię.
Aha. No tak, bo...
A stało się to tak, że zaczęło się to wszystko w skansenie w Sierpcu.
Mhm.
Pojechałam pierwszy raz tutaj z bratową, narobiliśmy pierogów, takiej swojej roboty, wszystkiego, tak tylko na szybkiego i tam pojechaliśmy z tymi pierogami i mieliśmy takie duże powodzenie, to że ja mówię, trzeba zacząć chyba to robić, bo ja wtedy akurat tak nie wiedziałam, co robić.
Mhm.
Miałam iść do domu weselnego, do Szpiegowa, do pracy, ale tam postanowiłam, bo jeszcze tam był Karol Okrasa i on mi nadał takiego bodźca, że to kurczę, o co tu chodzi, takie fajne to wszystko.
Mhm.
No i ja tak zaczęłam i tak, i że w tym roku minęło już 10 lat. I zawsze mówię, że Karol Okrasa to jest moim...
O. Za chwilkę o Karolu Okrasie porozmawiamy jeszcze, ale chciałem powiedzieć, czyli co? Najpierw było tak, że sprzedawała Pani produkty nie swoje, bo prowadziła Pani sklep i nagle przyszedł czas na to.
No nagle przyszedł czas, że swoje, tylko swoje, sprzedaję produkty. No to wtedy tak nie było, teraz robię tak trochę więcej, bo przedtem to tylko tu na miejscu się sprzedawało.
Mhm.
No i takie, co ja tam, pierwsze to gdzie ja zaczęłam jeździć? Wyjazdowo. Kupiłam sobie taki samochód, taki sklepik, no i tak jeździliśmy do Kutna, na Pchli Targ, zawsze w soboty, do Czernikowa i do Golubia, nie?
Mhm.
<laughs> I do Lipna na rynek, no jeździłam, ale później, no to wrzucić tak na
I się rozwinęło. To wrzucić na tą? Dobra.
No i tak to się zaczęło i tak to ładnie, tak się to ładnie rozwinęło, że przeszło moje oczekiwania, powiem szczerze, bo <laughs>
Tak się to ładnie rozwinęło, że teraz no, trzeba przyznać, że Pani sama tego nie robi, tylko ma Pani masę pomocników.
no mam pomocników, tak, zatrudniam panie, ale są te panie te tutaj okoliczne, od nas z wioski, tu, no tam z sąsiednich wsi, no i są prawie, że od początku te takie, te filary to już od początku, nie?
Bo samemu... Mhm. Mhm.
A takie to nam dodatkowo, no to wiadomo, nie? Ale mam takie trzy panie, co robią od początku.
Jasne. Powiedziała Pani, że Karol Okrasa był takim, można powiedzieć, ojcem chrzestnym tego, co Pani zrobiła.
No ojcem, tak.
Ale patrzę na to, co Pani robi i Karol Okrasa, Robert Makłowicz, Magda Gessler, to są ludzie, którzy są na równi z Panią.
No. A, <laughs> no nie, no. <laughs>
Naprawdę. Ja uważam, że to są ludzie, którzy są na równi i...
Teraz z Michelem się, mam zdjęcie, jeszcze nie było, no z Michelem Moreau, no to też taki duży.
Właśnie, dokładnie. Więc i tych wszystkich jeszcze kucharzy można by wymieniać w kółko.
No.
Jak to jest, że nie wiem, może inaczej, złe pytanie chciałem zadać. Tak jak powiedziałem, jest Pani na równi z tymi ludźmi. Ja jestem śmiało, jestem w stanie to powiedzieć.
Nie, ja tak się nie czuję, nie.
Aczkolwiek Pani robi to, co Pani robi w swoim takim domowym zaciszu, w tym, co za chwilę pokażemy, w tym W tym pięknym miejscu, które Pani sobie sama zbudowała.
W swoim domu, no. No sama od podstaw. Także ja jestem z tego bardzo dumna, bo nawet nie... Jak ja robiłam to 10 lat temu, no to nawet nie było skąd podpatrzyć tego, bo to nie było.
Mhm.
Na przykład ja nie znam takich miejsc, nie znam takiego kogoś, żeby to robił, bo to jak ja gdzieś pojechałam na rynek, to każdy mówi, Boże, gratulujemy, nie wiedzieli ludzie, że też o co tu chodzi, bo kanapki ze smalcem, to wszystko to...
Mhm.
No ja troszkę tak wcześniej w tym skansenie w Sierpcu, nie? Bo ja tam malowałam obrazy i tam ciągle sobie jeździłam, nie?
Mhm.
Na te imprezy.
Maluje Pani obrazy?
No na płótnie, od tego się zaczęło, bo ja, no wszystkie tu obrazy to moje są.
Naprawdę? To o tym nie wiedziałem.
No te malowidła, proszę bardzo, nie?
Naprawdę?
Te gęsi, wszystkie, co tam wszędzie są, to wszystko moje malowidło.
Aha!
I ja malowałam te obrazy do skansenu, do Sierpca.
Ale mimo wszystko jednak została Pani przy kuchni.
No, przy kuchni.
A zdarza się jeszcze coś malować?
Maluję, no teraz gęsina, gęsinę namalowałam bardzo dużo, takie 4 wielkie.
Tak?
No, pokażę, nie?
Tego nie wiedziałem. Tego nie wiedziałem.
<laughs> Co w celu stoją te gęsi, to wszystko moje malowidło.
Tak? To wszystko jest...
No nie, no.
Ojeju.
O tej...
Aż z tego wszystkiego zapomniałem, o co chciałem teraz zapytać.
<laughs> Tak.
Okej, coś jeszcze robimy tutaj?
Dobrze, robimy, smażymy cebulkę, przemieszaj troszkę, masz cebulkę, bo tą cebulkę teraz dołożymy do grochu z kapustą.
Dobra, ja będę mieszał cebulę. A, do grochu z kapustą.
Gotujemy tutaj kapustę.
Mhm.
Kapustę, dołożymy jeszcze troszkę przypraw.
A jak to jest?
Listek. O, ziele angielskie jeszcze dołożymy troszkę.
A, dobrze. To niech się smaży. Pani Mirko, a jak to jest? Bo kiedy pani nie widzę, to pani jest uśmiechnięta. I kiedy nawet jak rozmawiam przez telefon, wczoraj do pani zadzwoniłem, to powiedziała, to ja już widziałem przez słuchawkę, że pani jest uśmiechnięta. Co to jest?
Bo cieszę się, kocham życie, kocham to wszystko i no, ja z reguły zawsze byłam taka, nie byłam nigdy ponurakiem, no ale teraz to już w ogóle mam fajną rodzinę, 6 wnuków, także jest się z czego cieszyć.
Skąd?
Ta praca idzie o... Mam tutaj swoją przyjaciółkę Megi, moja to na zawsze.
Tak, więc tak jak pani powiedziała, kocha pani życie, rodzina i wszystko to, co dookoła daje taką radość.
No, daje radość, tak.
Super, pięknie. Okej, niedługo święta Bożego Narodzenia. Czego według pani nie może zabraknąć na stole bożonarodzeniowym, wigilijnym?
No na pewno, jak tutaj już mamy, ten śledź musi być, kapusta z grochem, suszone grzybki w śmietanie, pierogi oczywiście, no ryba smażona, karp, nie, no i takie tam jest 12 potraw, 12 potraw.
Mhm. Dokładnie, jasne.
<laughs>
Czy ten śledź w śmietanie to jest jako zupa, czy jako zupa?
Jako zupę do tego gorące ziemniaczki się dobiera, nie?
Mhm, jasne, jasne, bo może być jeszcze na przykład barszcz czerwony, prawda?
Dobiera, no. No może być barszczyk czerwony, zupa owocowa jeszcze może być, nie?
Ja pamiętam, właśnie u mnie w domu babcia zawsze robiła zupę owocową.
Owocowa. No ja też owocową zupę zawsze robię też.
Taką śliwkową albo z wiśni.
Śliwki, gruszki.
Nie, z wiśni, nie, z wiśni to była w ciągu roku, a w...
No nie, no w ciągu roku. Z suszonych owoców, z suszonych, tak.
Tak, dokładnie, z suszonych owoców.
Jaka to dobra zupa jest też.
Bardzo, bardzo, bardzo dobra.
No, no bardzo dobra zupa, no.
Okej, skupmy się może o zupie śledziowej mówiliśmy.
Teraz robimy groch. Tutaj się gotuje groch. O, już jest gorący.
Mhm.
Tu przesmażamy cebulkę i zaraz zmieszamy to wszystko.
Dobra.
No.
Co jest, nie wiem, najważniejsze, istotne może w tym, żeby ta potrawa wyszła tak, jak powinna? Czego potrzeba? Bo ja nie wierzę w to, że na przykład, nie wiem, ja, który jestem laikiem w kuchni, <laughs> potrafiłbym zrobić to tak dobrze jak pani.
Nie, to znaczy ja zawsze robię prosto, nie przesadzam z przyprawami. Takie, co musi tak, pieprz, sól, majeranek, nasze takie zwykłe przyprawy, nie? Tak już, żeby tak, zwłaszcza na Wigilię, tak dużo nie wymyślać, żeby to było smaczne, proste danie, nie, żeby nie przesadzać.
Mhm.
Ja zawsze tak,
Żeby nie przedobrzyć.
żeby tak nie przedobrzyć, nie? Żeby to było takie proste, smaczne, ale proste.
Mhm.
Tak, no, tak jak to robimy zwykle, nie?
Pamiętam, jak w tamtym roku robiliśmy pierogi i jedliśmy te pierogi później, to różnica była kolosalna między tym. Ja nie wiem, to jest zawsze takie coś, że to swojskie jedzenie jest takie... No nie da się opisać chyba.
Tak jest, nie da się opisać, nie? No ja to znam jeszcze z dawna, ty już może, wiesz, jesteś młody, no to tylko musisz tak już, bo ja to znam tak, jak to było faktycznie i dlatego to może, wiesz, mi łatwiej to przychodzi, łatwiej to można zrobić, bo ja to znam od dzieciństwa, nie?
Mhm.
No ty musisz już teraz tylko tak gdzieś tam, co tak tradycyjnie robią, no ale ja to już znam od dzieciństwa, no.
Jasne. Jasne.
No. Dobra, dokładaj już teraz, będziemy dokładać.
Groch z kapustą. Uwaga, to jest wiekopomna chwila.
No. <laughs>
Bo to może być...
No, jeszcze troszkę może zostawić do kapusty, to już nie będziemy...
Tak?
No połowę wystarczy. No, a do grzybków zostawimy jeszcze.
Dobra, to zostawimy.
Teraz ten groch tutaj No, to możemy dokroić, ale niekoniecznie pewnie starczy, bo tu nie ma aż tak dużo, to...
Dobra. Jak trzeba, to dokroimy. O.
O, i ten groch wyłowić. Gotowany, mięciutki już jest.
Dobra, mamy. Mamy to, dobrze. To mi wychodzi dobrze akurat.
<laughs> No.
Wszystko przekładamy.
No, wszystko może być, wszystko.
Okej.
Żeby wykorzystać, żeby nie zmarnować, trzeba tak robić, żeby to wszystko wykorzystać, nic nie zmarnować, bo to wiadomo, że to jest jedzenie i trzeba to szanować.
Jasne. No jasne, oczywiście, bardzo ważne.
No, bardzo ważne.
Pani Mirko, groch z kapustą, pierogi, uszka, grzyby, to wszystko to są potrawy, które no, pamiętają jeszcze, że tak powiem, nasi, moi dziadkowie, pani dziadkowie, to są bardzo stare potrawy. A czy jest coś takiego, nie wiem, myślała Pani nad tym, żeby zrobić coś nowszego?
Nowszego,
Czy jednak trzyma się Pani tylko przy tym tradycyjnym?
to znaczy nowszego też robimy, ale no tam czasem coś nowego się robi, no bo wiadomo, nie, że ktoś coś tam chce nowego, nie, no ale jak już Wigilia, no to nic nowego nie wymyśli, bo to już prawie, że wszystko, no rybę po grecku jeszcze się robi, a śledzie w oleju, a takie, no to może, ale tak z reguły, no to
Mhm. Dokładnie. Mhm. A jest ktoś, jakaś osoba, na której Pani się w jakiś sposób wzoruje? Teraz? Czy już teraz nie trzeba na tym się wzorować? Czy...
znaczy ja już tak Mam jakoś tak z dawna, no to wiadomo, że ktoś, wiadomo, że coś się zawsze od kogoś można dowiedzieć, coś nauczyć.
Mhm.
No to tam się czerpie z tego, nie? No jak coś fajnego, nie? No to...
No teraz to wszyscy się od pani uczą.
<laughs> No nie, no bez przesady.
No myślę, że tak.
<laughs>
Ja pamiętam, w tamtym roku byłem u pani, czy to było w tym roku? Nie, w tamtym roku chyba, na deptaniu kapusty takim tradycyjnym.
W tamtym roku. A, no, no.
I ja pamiętam, jak jeszcze byłem mały, naprawdę mały, jeździliśmy na wieś do cioci i też tam gdzieś to się odbywało, ale a ludzie o tym nie wiedzą.
Ale no, ale nie. No.
Myślę, że ja właśnie...
Teraz w Grucznie kisiliśmy kapustę, też mi tam poproszona byłam.
Aha. Ja właśnie mówię, kiedy byłem mały, to myślę, że okej, jakoś ja pamiętam, ale obecne pokolenie młodzieży myślę, że nie wiedzą, co to jest.
No. No, także nie wiedzą co to, także to trzeba w miarę jakoś możliwości pokazywać to dzieciom, nie? Bo no nie znają, nie będą znały nic z tych
Mhm. A często do pani przyjeżdżają właśnie ludzie z takim... Wiem, że pani się chętnie tym dzieli, bardzo chętnie.
To znaczy chętnie, chętnie się z tym dzielę, jak tylko, no teraz w tym roku, o, zawsze robiłam jarmark adwentowy jeszcze, ale w tym roku tak już chyba nie zrobię, nie mam czasu i już chyba dam sobie z tym spokój, ale też było fajnie.
Mhm.
Kolendy ludzie śpiewali i takie stoły były, można było coś kupić, degustacja była wszystkiego, no było bardzo fajnie, nie?
Mhm. Mhm. No właśnie ja pamiętam to deptanie kapusty, gęsina przede wszystkim, listopadowa.
No ale no, tak gęsina była, no, kaczka na wilczy apetyt była, no było, jadło z pieca i z wędzarni, takie robiliśmy imprezy, ale teraz trochę tak, przyznam się szczerze, że zaniedbałam to.
Mhm. No wiadomo, że to jest, jeżeli wszystko robi się dobrze, no to tych klientów jest coraz więcej, więc myślę, że tej pracy jest jeszcze więcej, więc...
<laughs> No. No i tak, no, a lat przybywa, to wiadomo. <laughs>
Ale cały czas jest pani młoda, duchem jest pani młoda naprawdę i mówię to zawsze, bo kiedy tylko nie zadzwonię, to pani się uśmiecha nawet przez telefon.
Duchem jestem młoda, to prawda, także. No.
Okej, coś robimy dalej?
Nie, to już mamy prawie, że dobre. No to no, gotowe jest mięciutkie.
Mamy gotowe danie, na skróty to zrobiliśmy.
Troszkę na skróty, no bo wiadomo, nie? Tutaj ja zaraz odstawię, żeby tu może to nie?
Tak, żeby było właśnie widać.
Żeby już było widać, a zrobimy miejsce, bo będziemy grzyby suszone.
Tak.
Zrobimy ze śmietaną, to jest też taki stary przepis. To moja mama zawsze robiła to i ja to pamiętam, ten smak i tutaj tak przygotowane mam te grzyby ze śmietaną, no.
Mhm. Grzyby ze śmietaną, tak? Mhm.
To są grzyby suszone, wcześniej namoczone.
Mhm.
Namoczone, ugotowane w takiej małej ilości wody, też ziele angielskie, liść, cebula i one się tak ugotowały w takiej małej ilości wody i podlane są śmietaną, swojską, wiejską śmietaną.
Mhm.
O, tutaj możesz jeszcze troszkę dolać, to <laughs> będziesz udział miał w każdej po.
Ja pamiętam... O! Będę miał udział w każdej z tych potraw. Ja pamiętam z kolei z Wigilii u siebie w domu, że grzyby smażone. Tylko tak smażone po prostu.
A smażone, ale smażone, no a tutaj ze śmietaną.
Suszone i smażone, no. Jakoś tak nigdy ich nie lubiłem. Brat mój zawsze bardzo, bardzo to lubił. Ja to tak więcej, czy?
No, każdy, jeszcze troszkę możesz dolać.
No właśnie, bo to chodzi o to, że też trzeba wiedzieć, jaką proporcję, nie?
No. No, ja tak na oko.
Używa Pani kiedykolwiek jakiegokolwiek przepisu, czy już wszystko robi Pani z głowy?
<laughs> Nie, <laughs> Używam jakby jakieś ciasto, czy co, to się nie pamięta, nie?
Naprawdę?
Jakby jakieś wymyślnie, nie? Ale tak, te potrawy to...
Mhm. Właśnie, ciasta.
Nie.
Świąteczne ciasta. Przede wszystkim makowiec, myślę.
Makowiec, sernik, ciasto drożdżowe.
Sernik. Co jeszcze? Mhm. Makowiec i sernik. Ja w ubiegłym roku, pamiętam, u pani zjadłem pierwszy raz połączone to ciasto, bo był makowiec z serem.
<laughs> Połączone, nie?
I powiem szczerze, że nigdy czegoś takiego nie jadłem i to było wspaniałe.
Seromakowiec. No, no, no.
Co jeszcze? Jakie ciasta można zrobić na święta?
Na święta co takie jeszcze? No takie jakieś trochę wykwintnych ciast, nie? Z kremem jakieś dobre ciasto, nie?
Mhm.
Takie ciasto kukułkę robimy, które się fajnie sprzedaje.
Mhm. Co to jest takiego?
Ludziom kukułka to tak z kawą, troszkę alkoholu, jest takie dobre ciasto tortowe, nie?
O, to nie jadłem, powiem szczerze.
No, <laughs> no dobre ciasto. Miodowiec, miodowo-orzechowe ciasta, pierniki.
Mhm. Mhm.
O, pierniki, najważniejsze przecież pierniki.
A właśnie, pierniki.
No, no dzisiaj będziemy piekli pierniki.
Tak? No to świetnie.
No.
No ja myślę, że właśnie przede wszystkim ten makowiec i sernik to chyba są takie jak z tego, co ja pamiętam, nie?
No tak, tak, tego, tak, tak, to już podstawa, taka podstawa jest, nie? No i piernik, ciasteczka, gwiazdeczki, żeby na choinkę z dziurką nie powiesić.
Mhm. No oczywiście.
<laughs> No takie też.
Oczywiście, wiadomo. Wiem, że kiedyś czasami tutaj u pani rodzinna Wigilia odbywa się tutaj właśnie, w tym miejscu.
Tutaj się odbywa, chociaż jak tego nie było, to były w domu, nie?
Mhm.
U mnie Wigilie są już od 30 lat. Jak moja córka była malutka, Edyta, no to ja mówię, nie będziemy jeździć do mamy, to je zrobimy u siebie.
Mhm.
No i później tak to się kręciło, że nas jest 5 rodzeństwa i tak co roku już później każdy robił.
Mhm.
No teraz się wykruszył, już brat i siostra nie robią, no ale ja postanowiłam, że będę to robić, dopóki będę miała siłę, bo i niech wszyscy przyjeżdżają, nie?
Mhm. Mhm.
Także ja już będę co roku robić, czy kto będzie miał ochotę, to przyjedzie, bo teraz jest nas dużo, około 40 osób <laughs> przybyło teraz ile maluchów, nie?
No pewnie, to jest ten... No tak.
I jeszcze dwie już są, zaraz się urodzą jeszcze dwóch dzieciaczków po nowym roku w rodzinie, także jest fajnie, że prawdziwe Boże Narodzenie.
Mhm. Także ta rodzina...
<laughs>
Dokładnie. Dokładnie.
No.
Okej, coś robimy dalej? Czy już wszystko mamy chyba?
No, no tutaj, no to już jest też gotowe.
To mamy gotowe.
Nie wiem.
Więc tak, szanowni...
A tej cebulki jeszcze dołożymy tą resztę, dołóż tej cebulki.
A, dobra. Więc tak, szanowni państwo,
No. <laughs>
w tych grzybach ja miałem swój udział, dokładałem cebulę i śmietanę.
No. <laughs> Będzie smakowała.
Także można powiedzieć, że zrobiłem ją prawie całą
No, prawie całą, tak, tak.
tą potrawę.
O, z tego sosiku, jaki brązowy, tutaj jest takie, ta śmietana się połączyła z tymi grzybami i to jest taka dobra potrawa też.
Mhm. No dobra, tu odstawimy gdzieś może na tą patelnię.
No. Odstawimy.
Mamy groch z kapustą, który mieszałem i do którego dokładałem groch.
No.
I mamy oczywiście zupę śledziową, do której kroiłem cebulę. I się nie popłakałem. Jestem z siebie dumny.
No, przełożymy trochę tutaj, czy już tak?
Tak, możemy, jak najbardziej.
I tak pokażemy może na koniec wszystkie te tutaj włożymy tego śledzika.
Jasne, jasne, żeby wszystko było widać. Ja tu przemieszam, bo ta cebula jest tak na wierzchu.
No, to możesz ładnie tutaj wyłożyć.
Z tym śledziem.
To już co niepotrzebne ogarniemy.
Dobra. Dobra.
Tutaj, dobra.
Tu do grochu. Ja tu wyjmę grzybki.
Powiem szczerze, że pierwszy raz robię, mam chyba fartuch na sobie w ogóle.
<laughs> Może to będzie jakiś znak, także może zaczniesz coś gotować.
Wie pani, no może lepiej nie. W pracy mam, w domu mam tak, że rano wstaję, to mama albo tata robią kanapki.
O, mama.
Przyjeżdżam <laughs> do domu, obiad jest gotowy. W pracy za nasze pożywienie odpowiedzialny jest Michał, który też bardzo dobrze umie gotować.
Aha.
Ja umiem smakować tak naprawdę, co widać, bo robi się coraz grubszy, ale powiem szczerze, że dobrze mi z tym, więc aczkolwiek fajnie, czasami myślę sobie, że fajnie jest coś umieć ugotować, prawda?
No fajnie, pewnie, że...
Ja ostatnio właśnie mówię, bo z 2 miesiące temu przyszło mi do głowy, że zrobię jajecznicę, sam ją zrobię. I udało mi się, ale byłem na telefonie z mamą, mama, i co teraz zrobić? Jak to mam zrobić?
No.
Mama po kolei mówiła, ale jakoś się udało.
No proszę, mamy gotowe potrawy. 3, a jeszcze tylko 9 i Wigilia gotowa.
Dokładnie, jeszcze tylko 9 Wigilia gotowa. Pani Mirko, dziękujemy serdecznie za te w skrócie przepisy, za to, co udało nam się tutaj dzisiaj zrobić.
No, no.
Bardzo się cieszymy.
Chyba że poczekacie, aż upieczemy chleb.
Oj, tyle czasu chyba nie mamy.
<laughs> Bo jeszcze trochę trzeba poczekać, nie?
No niestety, dokładnie, ale chleb robi już się tam
No trzeba poczekać jeszcze. No, no, zaraz na blaszki kładziemy i będziemy piekli, ale jeszcze trochę.
i będzie pieczony. Także dziękujemy serdecznie.
No, no, dziękuję, bardzo mi miło. <laughs>
Mirosława Wilk, tradycyjne swojskie jadło, Wielge. Zapraszamy serdecznie do kupowania produktów pani Mirki, bo są naprawdę wyśmienite. Tak jak powiedziałem, to jest dobro narodowe naszego powiatu.
No, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani Mirko.